Witam. Jak co tydzień w naszym programie rozmawiamy o głównych wydarzeniach tygodnia, politycznych, ważnych dla Ukrainy, Polski i całej Europy. Paweł Kowal, przewodniczący Komisji do Spraw Zagranicznych Polskiego Sejmu i szef Rady do Spraw Współpracy z Ukrainą. Witam.
Dzień dobry.
I Maria Górska, ukraińska dziennikarka. Dziś zaczniemy oczywiście z tego, że Polska znajduje się w samym rozpale wyborów prezydenckich, kampanii prezydenckiej pomiędzy pierwszą a drugą turą. No i walka teraz odbywa się między dwoma głównymi kandydatami, którzy zwyciężyli w pierwszej turze, to Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki. Przede wszystkim, jak pan wyjaśnia sobie, jak pan ocenia ten minimalną różnicę między głosami oddanymi za top dwóch kandydatów w pierwszej turze?
Lubię to pytanie, dziennikarze je często zadają, ale myślę, że zadają je dlatego, że najczęściej nigdy nie byli politykami, tak jak pani. Tam jest prawie 2%, to jest kilkaset tysięcy głosów. To zdobyć kilkaset tysięcy głosów to nie jest taka minimalna różnica. Więc ta różnica w procentach jest nie taka duża, ale w liczbie głosów jest istotna. I myślę, że ten ostateczny rezultat za 2 tygodnie też będzie się różnił zaledwie o kilka procent, ale to będzie kilkaset tysięcy, a może milion głosów i o to walczymy.
No właśnie, premier Polski Donald Tusk nazywa te wybory grą o wszystko, a nasi dziennikarze rozmawiali o tych wyborach, o wynikach pierwszej tury, o drugiej z legendą Solidarności polskiego dziennikarstwa Adamem Michnikiem. I Michnik w komentarzu dla naszej anteny porównał te wybory w Polsce z wyborami, które odbywali się w Ukrainie w 2003, gdy walka odbywała się między prorosyjskim Janukowiczem i proeuropejskim Wiktorem Juszczenkiem. Czy może pan zgodzić się z tym, że to naprawdę jest tak kardynalna różnica poglądów, wizji i przyszłości Polski?
Jest duża różnica między tymi dwoma kandydatami i to faktycznie jest kluczowe, żeby w Polsce można było coś zmieniać, bo my patrzymy na sytuację obecnie tak jako Polacy. Polska znalazła się w bardzo trudnej sytuacji ze względu na skutki wojny Rosji przeciw Ukrainie. To jednocześnie daje Polsce szansę na to, żeby grać większą rolę na Zachodzie, no ponieważ my w tej trudnej sytuacji jednakowoż jesteśmy po tej zachodniej stronie. Czyli przed Polską otwierają się duże możliwości. Teraz pytanie, kto stanie na czele państwa z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że u nas prezydent podpisuje ustawy na końcu, jak wyjdą z parlamentu i żeby cokolwiek w Polsce zmienić, na przykład zmodernizować porządnie armię, trzeba mieć podpisy prezydenta. Rzadko się udaje duże rzeczy robić bez nowych ustaw. Taki jest dzisiaj system. Druga sprawa to kwestie strategiczne, międzynarodowe. W tych sprawach także potrzebna jest współpraca prezydenta z rządem. My jesteśmy po wyborach dopiero 1,5 roku.
To jest za mało, żeby coś zmienić. Mamy prawo, mamy do tego mandat, żeby to wyraźnie dokończyć, żeby zamknąć ten normalny okres wyborczy 4 lata. Także z naszego punktu widzenia, z punktu widzenia interesów narodowych Polski, jeżeli doszłoby teraz do konfliktu, jeżeli by się przeciągał konflikt między głównymi organami państwa, czyli prezydentem a rządem, nic dobrego z tego nie będzie. Także nasze patrzenie jest bardzo tutaj proste. To są decydujące wybory, bo jak nie, to czeka nas długotrwała stagnacja, takie przyhamowanie, co w tych trudnych czasach może dla Polski oznaczać poważne kłopoty.
A jak z kwestiami bezpieczeństwa? Jeszcze w styczniu Karol Nawrocki, popierany przez PiS kandydat na prezydenta, w wywiadzie dla Polsat News powiedział, że dziś nie widzi Ukrainy w żadnej strukturze, ani w Unii Europejskiej, ani w NATO do momentu rozstrzygnięcia tak ważnych dla Polaków spraw cywilizacyjnych. Jak pan ocenia tę pozycję Nawrockiego? Czym jest wywołana i czy będzie taka sama w przypadku jego prezydenctwa?
To jest delikatna sprawa, dlatego że wczoraj on chętnie, mówię o, niedawno Nawrocki chętnie podpisał takie zobowiązanie, że nigdy nie podpisze przystąpienia Ukrainy do NATO. No i można powiedzieć tak, jest wiele państw, które mówią dzisiaj nie. Ale jeżeli ktoś mówi nigdy Ukraina nie wejdzie do NATO, to ta sprawa jest grubsza, bo to oznacza, że on popiera de facto postulat Putina. Bo to Putin stawia takie postulaty, że nigdy do NATO jakieś państwo nie wejdzie, albo że nie będzie miało nigdy wojsk amerykańskich. I powiem więcej, to jest coś znacznie szerszego niż tylko kwestia Ukrainy. To jest kwestia całego bezpieczeństwa w Europie Środkowej. Ja to powtarzam cały czas. To znaczy, jeżeli my dzisiaj przyjmiemy logikę Putina w patrzeniu na Europę Środkową, czyli że Putin mówi, gdzie mają być wojska amerykańskie, kto wstępuje do NATO, na jakich warunkach i tak dalej, to znaczy, że on układa nasze bezpieczeństwo, a to znaczy, że mamy się czego bać. I w tym sensie ta różnica jest kolosalna, jest przepaść między podejściem kandydata Nawrockiego a podejściem prezydenta Trzaskowskiego.
Skąd się to bierze w jednej z kluczowych sił politycznych w Polsce? Przecież Polska jest no, nie tylko ważnym partnerem i sojusznikiem Ukrainy, ale również tak samo walczy o swoje bezpieczeństwo, jak i nie żaden inny kraj rozumie zagrożenie ze strony Rosji.
To jest zaskakujące na kilku poziomach. Chociażby dlatego, że obóz polityczny PiS powinien kontynuować linię polityczną Lecha Kaczyńskiego. No, Lech Kaczyński był największym zwolennikiem rozszerzenia NATO. Więc gdzieś co się stało z tą linią, ja tego naprawdę nie wiem.
Ja właśnie tego nie rozumiem, dlatego pomyślałam, może pan mi wyjaśni.
Ja tego też nie rozumiem. To jest jakaś ich taktyka polityczna, która jest jednak bardzo groźna. Drugie, oni są ślepi na kwestie bezpieczeństwa. Oni naprawdę myślą, że dyskutują o Ukrainie. Ja to tłumaczę każdemu. Nie ma dyskusji o Ukrainie. Każda rozmowa dzisiaj o warunkach, jakie stawiane są Ukrainie, to jest dyskusja o całej Europie Środkowej, w tym o nas. I każdy polski polityk musi to rozumieć, bo inaczej będzie prowadził złą politykę.
Jaki jest plan gabinetu Donalda Tuska?
Ministra Sikorskiego, pana, za kilka faktycznie tygodni do szczytu NATO, na którym, jak słyszymy teraz od kluczowych polityków europejskich, Ukraina znów nie dostanie zaproszenia do aliansu. Za chwilę wrócimy do wyborów, ale jednak to jest ważne, żeby zrozumieć pozycję, jak się przygotowuje do tego szczytu Polska i jaką planuje dyplomatyczną kontrofensywę tym statementem.
My nie mówimy, my nie ustajemy. To znaczy mamy takie podejście, że okej, ktoś dzisiaj mówi nie, ale są dwa rodzaje powiedzenia nie w sprawie NATO. Bo ktoś nie chce ze względu na swoje rozumienie interesów, jak na przykład niektóre państwa zachodnie. Zresztą najczęściej nie mówią nigdy nie, tylko mówią teraz nie. A drugie to jest mówienie nie pod wpływem nacisku ze strony Putina. Dwie różne historie. My słyszymy dzisiaj dużo nie, ale też wiemy, że polityka za każdym razem polega na tym, jak ktoś ci mówi nie, to ty przedstawiasz kolejne argumenty. Szukasz dobrych argumentów, mówisz, a może na takich warunkach, a może wtedy, a może taki znajdźmy do tego model dojścia. W tym jest problem, że żeby nie ustawać. To jest istota rzeczy, istota rzeczy polega na tym, żeby rozumieć, że polityka i dyplomacja są po to, żeby podchodzić z tym samym tematem 10-20 razy. Aż się uda. Tak się odnosi sukcesy w polityce międzynarodowej i w dyplomacji. Po to są te mechanizmy, żeby nie było wojny, żeby nie załatwiać spraw siłą. I dlatego my jesteśmy za tym, żeby dać Ukrainie twarde gwarancje bezpieczeństwa. Twarde gwarancje bezpieczeństwa to są tylko gwarancje przez NATO. A szczegóły możemy ustalić. Dzisiaj państwa są gotowe na to, na część jakichś gestów, na jakieś możliwości współpracy rozszerzonej. Przecież Ukraina, no może tak powiedzmy, może to jest dobry argument. Ukraina dzisiaj, po tej wojnie, jest de facto jedną z największych i najbardziej wyszkolonych partii, posiada jedną z największych i najlepiej wyszkolonych armii Zachodu. Można powiedzieć, że de facto jest w NATO. Przecież Ukraina stale, codziennie współpracuje z wojskami natowskimi. Ma ogromną armię. No to ona formalnie nie jest w NATO, to wiadomo, ale przecież de facto jest w NATO. W ten sposób.
Tylko nie jest broniona piątym artykułem.
Nikt nie jest broniony dzisiaj piątym artykułem, bo on dzisiaj nie działa. To też jest, to trochę jest wasza mistyfikacja na Ukrainie, że piąty artykuł wszystko załatwia. Wyście, w Polsce też już wszyscy rozumieją, że piąty artykuł działa wtedy, jak ty jesteś gotowy na to, żeby się bronić.
A w Polsce to rozumieją?
Wyście zrobili to i za mało to doceniacie. Zrobiliście ogromny postęp, jeżeli chodzi o dostosowanie armii, o reformę armii i to już po 13-14 roku, nie tylko teraz. Więc to jest wasza realna podstawa do tego, żeby się upominać, a taka artykuł 5 jest super ważny. Ale sam artykuł 5, ja nie wierzę, że zadziała. Artykuł 5 działa wtedy, kiedy okazujesz zdolność, gotowość, kiedy twoja armia jest wielka. Dzisiaj Polska ma armię największą spośród państw Unii Europejskiej i trzecią w NATO.
I dlatego my mówimy, że artykuł 5 działa, bo to razem działa. Sam artykuł 5 to jest po prostu zdanie w traktacie.
I co ma zastąpić tą koncepcję dla Europy, to też jest pytanie, ale już pytanie do naszych kolejnych rozmów. Chciałabym jeszcze dowiedzieć się Pana zdanie, dlaczego w ogóle polskie wyborcy w Stanach Zjednoczonych zagłosowali przeważnie na Karola Nawrockiego. Czy jest to związane z prezydenctwem Donalda Trumpa, z tym, że w dzisiejszej sile politycznej PiS możliwie jest coś wspólnego z siłą polityczną, którą dziś reprezentuje Donald Trump z republikanami i jego wizją przyszłości świata i Europy?
Polscy wyborcy w różnych miejscach świata mają różny dostęp do informacji, podlegają różnym miejscowym trendom. Myślę, że wielu wyborców w Stanach podlega też trendom, które są w Ameryce, ale oni częściowo zagłosowali tak, częściowo tak. Z kolei w Europie ci, którzy są za granicą, głosowali w innych państwach europejskich, głosowali bardziej na Rafała Trzaskowskiego, więc to zależy od kontekstu. Generalnie myślę, że dla nas jest wartością, ja bardzo lubię ten fakt. To jest w Polsce dyskutowane, że czy Polacy na Zachodzie, którzy długo tam już mieszkają, za granicą, powinni głosować. Ja uważam, że tak, bo dzisiejszy świat jest zglobalizowany. Ludzie mają codzienny kontakt z Polską, mają wpływ na to, co się dzieje w Polsce, odbierają impulsy. I nawet jeśli głosują nie zawsze po mojej myśli, to wolę ich przekonywać, niż powiedzieć, a wy się nie znacie. Oni się też znają, mają swoje myślenie, za mało dostali informacji. Dla nas jest czas, dla mnie, jestem przecież politykiem, to nie jest tajemnica, jest teraz czas te 2 tygodnie, żeby dotrzeć do nich z informacją i żeby przemyśleli jeszcze, jak głosować w drugiej turze.
Chciałabym też porozmawiać o tym rezultacie właśnie sił skrajnie radykalnych, skrajnie prawych w Polsce. Przypomnijmy, że kandydaci od dwóch konfederacji otrzymali razem więcej niż 20% głosów i właśnie w Ukrainie opinia publiczna jest niezmiernie zdziwiona tym rezultatem w pierwszej turze. Jak pan to wyjaśnia i co to mówi o w ogóle dzisiejszej Polsce?
Ja wiem, że i także pani partner z programu w Ukrainie, Portnikow, <laughs> pozdrawiamy go, redaktora Portnikowa, jest zdziwiony.
My między innymi, przepraszam, z Witaliem Portnikowem przez cały czas też cytujemy pana w naszych programach.
No to wreszcie się możemy odwdzięczyć, ale ja myślę, że wszyscy niepotrzebnie tak dramatyzują tę sprawę, bo jak cofnąć się 5 lat temu, no to głosy, które padły na Kukiza wtedy, to też było około 20%. To są głosy, które są miksem takich głosów libertariańskich młodego pokolenia. U nas w każdych wyborach jest tych głosów tak z 8-10%, połączone z głosami takimi bardziej w charakterze nacjonalistycznym, To jest kilka procent i trochę takich głosów protestu. Takich, którzy albo chcą coś tam zademonstrować sobie, nam, jako politykom, mają do tego prawo.
Awanturystycznych, które chcą poeksperymentować i zobaczyć, co będzie, jak zagłosują przeciwko.
Szczerze mówiąc, ja trochę byłem zdziwiony, że tak dramatycznie część polskiej opinii publicznej, ale także ukraińskiej podeszła do tego wyniku. Jakby się popatrzeć historycznie, a czasem trzeba po prostu spojrzeć historycznie, zobaczyć, jaki jest kontekst, to w gruncie rzeczy u nas zawsze jest podobny ten rezultat pierwszej tury wyborów prezydenckich. Najczęściej się pojawia ktoś jak kiedyś Andrzej Lepper, później Paweł Kukiz, ktoś taki, kto jest w stanie pozbierać właśnie do kupy te głosy nacjonalistyczne, bardzo libertariańskie gospodarczo, bo to tam jest dużo też takiego wątku i on był decydujący dla tych ludzi, tak zagłosowali. No i jeszcze różne inne głosy takiego ogólnego protestu, niezadowolenia. Także nie jest to sprawa, która mi spędza sen z powiek, szczególnie, że chyba tych głosów łącznie licząc było troszkę mniej niż na przykład 5 lat temu. Więc na pierwszy rzut oka to wygląda jakoś zaskakująco i niepokojąco. W rzeczywistości, jeżeli popatrzymy na kontekst polskiej sytuacji wewnątrz, na polskiej scenie politycznej, to to jest dość typowe.
Gdzie pójdą te wyborcy w drugiej turze? Czego pan oczekuje?
A nie wiemy, gdzieś pójdą. Jedni, bo przecież ludzie nie głosują dlatego, że biorą nawet zwolennicy Brauna. To tam jest około 6%, nie? To oni na pierwszy rzut oka ktoś mówi, to są wszystko antysemici, coś tam. Tak przecież nie jest. Ludzie głosują, nie są tak jak my, głęboko wciągnięci w politykę. Biorą sobie jakieś jedno hasło, czasem głosują dla, to się mówi po polsku, dla jaj, bo Braun powiedział coś głupiego i się z tego śmieją i chcą w ten sposób okazać protest. Trzeba mieć szacunek dla wszystkich wyborców, mieć świadomość, jak się dokonuje wyborów podczas wyborów. Tylko osoby, które są głęboko wciągnięte w politykę, patrzą tak na całość, na kontekst. Inni często głosują pod wpływem jakiegoś impulsu, mają do tego prawo, nie ma w tym nic dziwnego. Myślę, że oni głosowali pod wpływem różnych impulsów i część z nich spokojnie pójdzie głosować dzisiaj, nie wiem, na Rafała Trzaskowskiego. Mogę coś dodać jako politolog. Z badań nad głosowaniem wynika, że ludzie często już dzień czy 2 dni po głosowaniu nie do końca pamiętają, na kogo głosowali.
Poproszę.
To my zajmujący się polityką uważamy, że polityka jest wszystko od początku do końca. Ale jak pani się zastanowi, jak pani głosowała w swoim życiu, bo nawet ja, chociaż zawodowo zajmuję się polityką, to ostatnio sobie uświadomiłem, że w jednych czy drugich wyborach po prostu już nie pamiętam, jak głosowałem.
Ale między innymi ja bardzo dobrze pamiętam i jakoś zawsze głosowałam w jeden konkretny sposób, bardzo tradycyjny.
Wie pani co, bo też może być taka różnica, że na Ukrainie często wybory były za Rosją <clears throat> lub przeciw. To jest takie nietrudno sobie zapamiętać.
To też prawda.
Ale u nas nie zawsze tak było. Czasami wybory były, że na przykład opcja solidarnościowa, ale 5 partii możliwych.
U nas zawsze to byli wybory, gdzie walczyła przyszłość z przeszłością.
Tak, w tym sensie u was łatwiej zapamiętać. A u nas ja nie pamiętam, czy głosowałem na przykład kiedyś tam na akcję wyborczą Solidarność, czy na Unię Wolności.
Ale jednocześnie frekwencja na tych wyborach w ogóle jest najwyższą w historii wyborów prezydenckich w Polsce.
Prezydenckich. Ja myślę, że w ogóle jest u nas nowy trend, że ludzie chodzą na wybory, czyli że zostanie coś takiego dobrego po wyborach z 23 roku, sprzed półtora roku, w których myśmy wygrali, znaczy po których stworzyliśmy większościowy rząd, gdzie siły demokratyczne uzyskały najwięcej głosów, że wtedy ta frekwencja skoczyła do 75%. I no teraz tyle nie osiągnęła, ale w ogóle jest wyższa i myślę, że to już będzie trwały trend. To jest akurat dobre.
Jeszcze jedna ważna rzecz, którą musimy omówić, to udział w tych wyborach służb specjalnych Rosji. Przypomnijmy, że wywiad Ministerstwa Obrony Ukrainy informował, że Kreml w przededniu wyborów w Polsce uruchomił kolejną fazę wojny informacyjnej przeciwko Unii, operację Doppelganger, operacja Bliźniak. No i właśnie można mówić, że to odbywa się tylko w mediach społecznościowych. Widzimy nawet, jak to się odbywa, ale też są bezpośrednie takie jakby sytuacje, kiedy służby specjalne już interweniują i bezpośrednio planują różne dywersje, akty dywersyjne.
To może być dywersja, to może być wpływanie na liderów opinii, to może być wpływanie na polityków, tego też bym nie wykluczył. Przez jakieś...
Na ile to było odczuwalne i jest odczuwalne teraz?
Na pewno, bo jest jedno pole, gdzie to łatwo zobaczyć, czyli właśnie media społecznościowe. I to nas trochę myli, bo kiedy my to obserwujemy w mediach społecznościowych, to sobie myślimy, że tylko tam to jest, ale po prostu tam to najlepiej widać. I my to widzimy, na przykład po podbijaniu pewnych tematów, po tym jak hulają jakieś fałszywe,
Sondaże na przykład o sympatię do Putina wśród Polaków.
o, to też, tak, hulają jakieś fałszywe sondaże, hulają jakieś fałszywe hordy obserwujących. Ja na przykład widziałem konkretnie na swoim profilu, że z dnia na dzień przybywało mi 100-200 obserwujących, a potem 100-200 się wycofywało, nie? To można to było obserwować.
Bardzo dziwne.
Każdy, kto zajmuje się mediami społecznościowymi, wie, że to jest nienaturalna sytuacja, że jest jakaś manipulacja, że ktoś gdzieś tam dosypuje, potem odbiera, coś kombinuje, nawet człowiek czasem nie wie co, ale widać, że gdzieś to jest takie niestabilne, ta sfera informacyjna, więc to się objawia przede wszystkim sferą informacyjną, ale nie tylko, bo na przykład nacisk na granicę. My często rozmawiamy o sprawach polsko-ukraińskich, ale byłem w piątek przed wyborami na granicy z Białorusią w Krynkach. No naprawdę widziałem, jak to wygląda. Że to praktycznie jest każdy dzień nacisk. I że jednak popychanie przez granicę tych no, fałszywych uchodźców, bo to są fałszywi uchodźcy de facto, w tym sensie, że są ludzie albo zmanipulowani, albo przekupieni, gdzie oni z 5-metrowego muru skaczą i to można wszystko zobaczyć. Gdzie właściwie myśmy już zapomnieli o tym, że ta granica jest stale w niepokoju.
Polska jest dzisiaj państwem, które oczywiście nie jest w tak opłakanej sytuacji jak Ukraina z powodu wojny, ale my mamy codziennie napięcie na wielu kilometrach granicy z Białorusią, które jest faktycznie napięciem wywoływanym przez Rosję, więc nie byłoby prawdą, gdybyśmy ograniczyli te nasze dyskusje o wpływie Rosji tylko do sfery informacyjnej. Są takie sfery, których nie widzimy na pierwszy rzut oka, ale to działa.
Albo też ta historia, gdy obywatel polski jest oskarżany przez polską prokuraturę o przygotowywanie zamachu na prezydenta Ukrainy Władimira Zelenskiego na zamówienie rosyjskich służb specjalnych. Albo ta historia z zeszłego roku, kiedy ukraińscy obywatele byli oskarżani o podpalanie centrum handlowych, również, jak konkretnie mówi minister spraw zagranicznych Polski Sikorski, na zamówienie służb specjalnych Rosji. Widzimy, jak oni wszędzie próbują skłócić nas z jednej strony, a z drugiej podpalać, gdzie tylko się da.
Kombinować i tego będzie dużo, także nie łudźmy się, że to wszystko się ogranicza wyłącznie do sfery informacyjnej.
Porozmawiajmy też o tej rozmowie telefonicznej prezydentów Rosji i Stanów Zjednoczonych Władimira Putina i Donalda Trumpa, która odbyła się 19 maja. Po tej rozmowie prezydent Stanów poinformował, że Rosja i Ukraina mają natychmiast rozpocząć rozmowy dotyczące zawieszenia broni i zakończenia wojny, ale jednocześnie słyszymy od Donalda Trumpa niepokojące komunikaty o tym, że ta wojna nie jest wojną Amerykanów, że nie będzie dociskał Putina sankcjami, bo to nie działa i może tylko pogorszyć sytuację i jakby słyszymy, że odpowiedzialność za tą wojnę niosą Zelenski i Putin i to nie jest sprawa Stanów Zjednoczonych. Co pan w ogóle może stanem na teraz powiedzieć o rezultacie tej rozmowy i o tym w ogóle postępie, czy on się odbywa w sprawie tych negocjacji i zaprzestania wojny, wysiłków, które dokłada do tego Ameryka?
No po pierwsze mogę powiedzieć, że nie ma nic nowego tutaj, bo to są wszystko rzeczy, które od prezydenta Trumpa słyszymy od kilku miesięcy. On jest w bardzo trudnej sytuacji. Ja myślę, że żaden polityk nie chciałby być teraz w jego skórze w tym kontekście, dlatego że on jednak obiecał, że to będzie 24 godziny, później, że 3 miesiące, później wydawało się, że tak na Wielkanoc, nie. To też się nie udało i po tej rozmowie też się nie udało. Tylko prezydent Trump, on ma taką postawę jak ze swoich książek, że jeżeli handlujesz i nawet coś ci się nie uda, to masz to przedstawić, że to był sukces. No i trochę to tak jest, więc ja nie dziwię się temu, co prezydent Trump mówi, bo on przeprowadza tę rozmowę z Putinem, widzi, że z tej rozmowy nic nie wynika, a ogłasza, że wszystko było dobrze. I to na pewno jemu jako człowiekowi, mówię o Donaldzie Trumpie, to się sprawdzało w biznesie, w polityce to tak nie zadziała, czyli tak naprawdę jakby to wszystko wycisnąć, co pani skróciła, jakimś takie podsumowanie zrobiła, jak to jeszcze bardziej wyciśniemy, to w gruncie rzeczy nic się nie wydarzyło, bo to po prostu oznacza, możemy to przetłumaczyć na góralski, żeby każdy nas zrozumiał. To oznacza, że Trump się na nic nie umówił z Putinem, powtórzył jakieś ogólniki, w sprawie sankcji powtórzył oczywiście nieprawdziwe rzeczy. No bo jeżeli sankcje nie działają, to dlaczego Putin tak zabiega, żeby nie było nowych sankcji?
Więc oczywiście, że sankcje działają, oczywiście, że Putin zabiega o to, żeby znieść stare sankcje i żeby nie było nowych sankcji. A Donald Trump jest człowiekiem, który bardzo dobrze, jak sądzę, negocjował jako człowiek od biznesu, a w polityce trzeba trochę inne metody i myślę, że no czas to będzie zmieniał, chociaż oczywiście to jest mega frustrujące nawet w naszych rozmowach, że my właściwie już te same rzeczy powtarzamy któryś kolejny raz, bo ta sprawa ma jakiś kolejny obrót. I to może być nużące, a poza tym to po prostu działa tak, że ktoś jednak ginie na tym froncie.
No właśnie. Ale też powiem, że Ukraińcy często rozmawiając o polityce i ogólnie o życiu zawsze żartują. I teraz w naszej dobie to się przetwarza w takie różne memy w mediach społecznościowych i pan nie wyobraża po prostu ilość tych memów na temat rozmów telefonicznych Putina i Trumpa. No, takie najbardziej, które zapamiętałam, to jak obaj siedzą na przykład w ciepłych wannach, rozmawiają przez telefon, albo jak Trump próbuje pocałować Putina i to nie w twarz, albo na przykład jak Putin nawiesza Trumpowi na uszy spaghetti. Jest takie powiedzenie w ukraińskim, tak nawiesza.
Nawijać, tak. Łapszu.
O, to jest też w polskim, tak?
Nie, ja to znam po prostu.
Tak, że jakby spaghetti na uszy to jakby kłamać, tak? I
No, czy to jest takie coś więcej niż kłamać? To jest takie wkręcać kogoś, kłamać, całkowicie komuś zmienić perspektywę, czyli tak komuś przerobić głowę, nie?
no właśnie. Dlaczego Trump ufa Putinowi? W czym tutaj jest właśnie magia i chemia tych relacji?
Ale nie ma. Ja uważam, że jako Ukraińcy przesadzacie z tym trochę. To znaczy Trump ma po prostu, żeby dobrze zrozumieć Trumpa, trzeba sobie wyobrazić jego pozycję.
Ciężko nie zauważyć tego stopnia zakochania.
Dla niego jest inna sytuacja, nie? On ma gdzieś tam patrzy na to z Waszyngtonu, on po swojemu na to patrzy i ma jakieś metody działania, które powiedzmy szczerze nie sprawdzają się w polityce.
Na przykład, przepraszam, znany dyplomat Wołodymyr Ogryzko, którego pan również na pewno bardzo dobrze zna, mówi, że Trump jest po prostu zachwycony osobiście tym maczizmem Putina, że on jest taki macho w polityce, on go tak odbiera i ma z nim dużo wspólnego ideologicznie, dlatego właśnie komunikuje z nim w taki sposób.
Dobrze znam go, tak. A ja osobiście uważam, że to za daleko idąca interpretacja. Trump po prostu chciałby szybko załatwić tę sprawę i nie ma na to sposobu. I zachowuje się tak jak ktoś, kto całe życie tak się zachowywał, kiedy mu się nie udało sprzedać albo kupić, czyli zrobić jakiejś dobrej transakcji. Bo im się nie udaje transakcja po prostu w jego świecie. I to jest moja interpretacja. I nie ma...
I co dalej? Jak będzie działał?
I no po prostu w pewnym momencie dojdzie jakiś dodatkowy czynnik i to pójdzie w jakimś kierunku. I wcale nie jest wykluczone, że Ukraińcy będą zadowoleni. Może będą też zadowoleni z tego. Ja też nie jestem dzisiaj zadowolony. Chcę, żeby mnie pani dobrze zrozumiała, tylko wyciąganie z tego wniosków, że Trump stara się o względy Putina i tak dalej, to troszeczkę jest pewna przesada. No jeżeli ktoś jest prezydentem Stanów Zjednoczonych i działa z takiej pozycji, to nie jest jego głównym problemem, żeby go Putin kochał. On chce po prostu pokazać, że sobie radzi z Putinem, a sobie nie radzi i stąd wynika całe to nieporozumienie.
Natomiast wszystko, co dalej, to ja bym już ostrożnie interpretował. To po prostu jest...
Ale ciężko jest to interpretować w inny sposób, jak rozmawiając przez telefon, Putin mówi Trumpowi, że bardzo szanuje żonę Trumpa Melanię, a Trump w odpowiedź pyta, czy szanuje tak samo jego, zabiegając się o tą sympatię.
No, ale to może być żart, autoironia, to wszystko może być... Znaczy, po prostu, nie wiem, ja z kolei mam taką prostą interpretację. Nie brać jeden do jednego wszystkich słów polityków, a szczególnie polityków, którzy są tacy skupieni na sobie. Tylko patrzeć, co się realnie dzieje, bo politycy mówią różne rzeczy po to, żeby osiągnąć cel. I to jest naturalne, to nie jest złe w ogóle, bo politycy walczą słowem. Czyli Trump jest przyzwyczajony, że kiedy z kimś negocjuje, to musi o nim mówić dużo dobrych rzeczy, bo ten ktoś może się tam złamie i pójdzie na rękę. Ale to nie zadziała z Putinem, bo w jednym się zgadzamy wszyscy, że to wszystko nie zadziała z Putinem.
Europa przyjmuje 17. pakiet sankcji antyrosyjskich, dotyczy floty cieni, dworu Putina, producentów dronów i paliwa.
No i co, sankcje nie działają? No działają, prawda? I teraz trzeba kolejny.
No tak średnio powiedziałabym. Na razie Putin się nie wycofuje.
Nie, ale naprawdę...
Czego oczekiwać? Czy zadziałają sankcje? Czy dociśnie Europa Putina?
To wyobraźmy sobie, zróbmy proste doświadczenie logiczne. Po prostu wyobraźmy sobie, że nie ma sankcji. Już wiemy, że działają. Nie trzeba więcej. One nie działają tak, jakbyśmy chcieli. Ja wiem o tym. Też bym chciał, żeby było szybciej, też bym chciał, żeby Ruscy płacili reparacje i więcej, wierzę, że będą płacili w końcu. Też bym chciał, żeby, nie wiem, nie było problemów przy ustanawianiu sankcji, nie wiem, z handlem brylantami. Takie były dla mnie w ogóle kosmiczne jakieś problemy, nie? Wiem, że to wszystko jest i wiem, że ma pani dużo racji, że trzeba więcej i skuteczniej, ale tak naprawdę sankcje działają. Putin chce, żeby znieść sankcje i to jest najlepszy dowód, że one działają i do tego nie chce nowych sankcji i się strasznie boi i to też jest dowód, że działają. Środowiska proputinowskie w Europie starają się blokować sankcje i to jest kolejny dowód, że sankcje działają. Także akurat sankcje działają, dobrze, że jest 17 pakiet, dobrze, że jest ta flota cienia włączona w to wszystko i trzeba po prostu budować nowy pakiet sankcji i być konsekwentnym i wtedy to zadziała. Sankcje, spokój, solidarność.
Dziękuję. Paweł Kowal, Maria Górska. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Musisz nam te wszystkie zdjęcia.